Witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam trzy bardzo szybkie dekoracje na Wielkanoc. Nie każdy ma czas, aby robić dekoracje, które pochłaniają większą część czasu, dlatego przygotowałam dla Was taki film, w którym będą trzy takie inspiracje na bardzo szybkie dekoracje, więc jeśli jesteście zainteresowani, jak wykonać to, co widzicie teraz na takich przebitkach, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Pierwsza propozycja to oczywiście rzeżucha. Ja sobie nie wyobrażam świąt wielkanocnych bez rzeżuchy i pokażę Wam mój sposób, jak wyeksponować taką rzeżuchę. Ja wykorzystałam do wyeksponowania jej takiej szklarni, którą zakupiłam w Ikei i też zostałam posiadaczką takich małych wiadereczek, które jeśli chcecie, znajdziecie na pewno w internecie, więc do nich będę wsiewać moją rzeżuchę. Będą Wam potrzebne oczywiście ziarenka rzeżuchy, woda oraz wata. Oczywiście myślę, że to nie jest zbyt skomplikowane, jak trzeba posadzić rzeżuchę, ale pokażę Wam mój sposób. Do tych wiadereczek wkładam watę, którą teraz troszeczkę podleję wodą, aby po prostu troszeczkę opadła. Formuję ją jeszcze troszeczkę palcem i przechodzę od razu do wysiania mojej rzeżuchy. Robię to dosyć dokładnie na całej powierzchni tej waty, aby ona równomiernie, pięknie się potem urosła. I teraz podlewam od razu tą rzeżuchę za pomocą wody, bo te ziarenka muszą być namoczone, aby potem zaczęły oczywiście rosnąć. Układam teraz te wiadereczka w mojej szklarni i po 4-5 dniach macie już rzeżuchę takich rozmiarów. Ona bardzo szybko rośnie, tym bardziej w takiej szklarni, więc jest to naprawdę bardzo fajny sposób, efektowny, żeby wyeksponować właśnie taką rzeżuchę, więc serdecznie Wam go polecam. Moja druga propozycja to kwitnące drzewko. Będziemy potrzebować do jej przygotowania między innymi takiego malutkiego wazonika bądź buteleczki, do której będziemy wkładać gałązki brzozy. Będziemy potrzebować również bibułę, nożyczki oraz klej w sztyfcie i klej na gorąco. Jak zrobić takie kwiatki, kwitnące drzewko? Do wody wkładam oczywiście gałązki brzozy, w moim przypadku są to tylko dwie gałązki. I teraz za pomocą dwóch kolorów bibuły robię właśnie taki szerszy pasek, złożyłam go na pół i przecinam. Następnie składam podwójnie na pół i będę teraz przycinać końce tego wolnego brzegu za pomocą nożyczek, tworząc takie płatki kwiatków.
Po rozłożeniu przecinam paseczek na pół i z tego powstaną nam dwa kwiatki. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko zwinąć dookoła własnej osi przygotowany w ten sposób kawałek bibuły, przykleić końce za pomocą kleju w sztyfcie i takim to sposobem mamy piękny kwiatek, który za chwilę zakwitnie na naszym drzewku. Robimy kilka oczywiście takich kwiatków, kolor ich zależy wyłącznie od Was. I teraz odcinamy ten kawałek bibuły, ponieważ był on nam potrzebny do sprawnego zwinięcia tego kwiatka, ale do przyklejenia potrzebny nam krótszy koniec. Przyklejamy wszystko za pomocą kleju na gorąco w miejscach, gdzie chcecie, aby te kwiatki się znajdowały. Kiedy brzoza wypuści już listki, będziecie mieć również element zielony na tym drzewku, więc naprawdę wygląda ta ozdoba mega efektownie, a jak widzicie, nie wymaga to dużego nakładu pracy, więc serdecznie polecam Wam zrobić takie kwitnące drzewko. Moja trzecia propozycja na dekorację to słoik na łakocie. Będziemy potrzebować do jego przygotowania najzwyklejszego słoika, sprayu, farby w sprayu, jakiejś ceramicznej figurki oraz koronki i kleju na gorąco oraz nożyczek. Jak zrobić taki słoik? Przechodzimy oczywiście do pomalowania wieczka w kolorze, w który będzie nam odpowiadał. W moim przypadku robię ozdobę w kolorze szarym, więc na szaro maluję moją zakrętkę, aby pasowała do reszty. Teraz przejdźmy do ozdobienia słoika za pomocą koronki i to nie będzie nic skomplikowanego. Jedną kroplę kleju aplikuję na słoik i przyklejam do górnej części słoika koronkę, owijam dookoła słoika, przycinam na odpowiednią długość i mocuję ponownie za pomocą kropli gorącego kleju. Tą samą czynność powtarzam u dołu słoika. I takim to sposobem już praktycznie nasz słoik na łakocie jest gotowy, więc nie musimy tutaj wydawać zbyt dużej ilości pieniędzy, aby mieć taki oto pojemnik na słodycze. I teraz naszą figurkę ceramiczną będziemy również za pomocą gorącego kleju mocować do pokrywki. Więc teraz dokładnie aplikujemy klej na spód naszej ceramicznej figurki. W moim przypadku jest to ptaszek w kolorze szarym, aby pasował zarówno do koronki, jak i do wieczka. Mocuję go, klej na gorąco bardzo szybko wiąże, szybko wystyga, więc wszystko solidnie się trzyma. No i nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wrzucić do słoika jakieś słodkości. U mnie są to czekoladowe wielkanocne jajeczka, zakręcić I takim to sposobem słoiczek jest gotowy, więc to była moja trzecia propozycja, bardzo szybka w wykonaniu, tak samo jak pozostałe dwie, więc mam nadzieję, że zainspirowałam Was w tym filmie, że wykonacie któryś z tych projektów i chociażby takie rzeżuchy bądź kwitnące drzewko i słoik na łakocie zagoszczą na Waszym stole wielkanocnym. Więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.